Tell the feeling like I'm out of my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping a damn lie. Tell the feeling like my life is a damn game. Nigga really wanna die in the nighttime. Only time I feel feeling love is when I said it on my face that I'm down numb. Only thing on my mind when I'm all alone.
Siemaneczko widzowie, z tej strony Waldi T V. A to jest kolejny odcinek z C S G O. Dzisiaj nagrywam z...
Danielosem, witam.
Tak, dzisiaj gramy e, jeden na jeden. Wracamy się do tego. Chyba coś już... Aha, nie zdążyłem. Oczywiście zostawcie tutaj pięć łapek w górę i będzie kolejny odcinek z Danielosem. No i fajnie, Danielos mnie rozpyka na tym odcinku. Bo ja słaby jestem.
A to na luziku.
No, na luziku mnie rozpyka. Za niedługo może będzie stream, to na streamie zagramy sobie. Yy, a mam zeza, Jezu. Zagramy sobie yy, turniejowego. Okej, chwila ciszy. Gdzieś się schował, gdzieś wszedł.
Tryhard.
Jak on tak celuje?
Cheaty.
Widzowie. Widzisz, że nieraz doczekałeś się w końcu odcinka z C S, C S G O, nie? No Jezu.
Może nie, może nie konkretnie ja, tylko widzowie.
No też, ale ty też jesteś moim z jednych widzów. Co nie? Nie po-, nie powiesz, że nie.
No a jak?
No. I też dużo razy się nie pytałeś. Tylko ty z tobą grałem na s-, streamie. I...
I Donata wygrałeś.
No. <laughs> Trzeba powtórzyć kiedyś, tylko że większą stawkę.
Haha.
<laughs> Nie no, świruję Fabiana. Ale... No patrz co za... No nie da litości, no nie da litości, no nie ma, nie ma litości. Słaby jestem, widzowie. Nie no dobra, koniec zabawy, bo dużo gadam, mało robię.
No nie widziałem cię.
Mówię, dużo gadam, mało robię.
Czyli teraz full focus.
Aha. Tak można powiedzieć. Jaką ty masz broń?
No A K.
Czemu ty... To się nie dziwię, czemu ty wygrałeś, jeśli, jeśli ja mam M K, to masz A K.
Mogę grać z Glocka.
To się wcale nie dziwię, czemu ty... Nie mam pytań.
Chyba to za dużej różnicy nie ma. Tylko po prostu szybciej wyłapiesz.
Eee, nie mam pytań. Nie. Czekam na rundę za W P, co nie?
No a właśnie ze mną wygrałeś wtedy.
No.
O Donata.
No. Tylko wiesz, to, to jeden sześć, to jest go, co nie? I to jest różnica między A W P-ami, bo...
No. To będziemy mogli drugą rundę zagrać na A W P.
Dobra.
No ja. pięćdziesiąt dwa w dwóch.
dziewięć dwa w killach, co nie? Nie no, dobry jestem, bardzo. Jestem normalnie najlepszy.
Oj, będziemy chyba mieć grać na A W P, wiesz? No czemu?
Przepraszam.
pięćdziesiąt osiem w trzech, co jest grane?
Fajny skin.
Randoma wziąłem.
Dobra. Widzowie, gramy to. Musimy mu się teraz...
No nie mogę, nie mogę zmieniać tego.
<laughs> Zapłaci teraz musimy mu za to, że on miał A K, czy ja, ja nie mam M K, co nie?
Broni. Dobra, no i ty jesteś niszczony teraz.
Jezu, nie. No i... Uwaga, robię, kurde, teraz... Teraz, kurde, zrobiłem cheaty i... I teraz... Yy, Danielos będzie miał te same szanse co zawsze. Czyli każda. Kurde. Dostał.
Lecisz full auto czy pestkujesz tak jak ja?
Pestkuję.
No nie mogę, nic nie trafiłem. sześćdziesiąt jeden w trzech.
Trafiłeś. Mam trzydzieści dziewięć H P.
Coś biedno trafiłem.
Dobra.
Poczekaj chwilę.
Zaczynam się prawdopodobnie rozgrzewać, tak można powiedzieć. I zaczynam się bać samego siebie. Oczywiście też nie wnikajcie w moją minę, bo moja mina jest tutaj bezsenna oczywiście. Yy,
Jak, jak to była ten y, komenda na zmianę skinów?
no... O kurde, zapomniałem. Wpisz skiny po prostu.
Poczekaj.
Skins. Wpisz wykrzyknik skins, nie?
Nie, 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 nie. Nie. Wykrzyknik.
Czekaj, wykrzyknik.
Nie.
Nie.
Dobra, zaraz się ogarnie.
No. Dobra. Jezu, musiał przyjść pod mój ten, nie? Teraz sam mikrofon wezmę wyżej, bo nie wiem, czy mnie dobrze słychać, czy nie. Ale z tego, co widzę, w miarę dobrze mnie słychać. Się wcelował, co nie? Wcelował się jak nic, się musiał wcelować, bo to nie... Bo to by, to by nie był Daniel, jakby się nie wcelował. Tak samo jak w jednej szóstce, to tak samo w głowę też się wcel, w ten wcelowuje. Ja też się umiem wcelować, Danielos. Ale jak ja się wceluję...
Kurde, nie zdążyłem zejść.
Ale jak ja się wceluję...
Nie wiem, po co tego kontrolę ciągle trzymałem. E, u mnie weszło.
Nic nie weszło. Danielos, kurde, czekolada wszystko tym przeszkodziła. <laughs> Bo miałem ten, na podkładce czekolada i przeszkodziła mi. Hej. Dobra, czas...
No znowu mi działają.
Czas się op...
Cheaty mu już działają, co nie? Weźcie go tam ten, yy, ubijcie w komentarzach, że cheatuje.
Aha.
<laughs> Nie no, świruję, ale... Yy, serio, jeśli chcecie kolejny odcinek z Danielosem, to wbijajcie. Pięcie pod górę, duży próg nie jest. jedenastego zobaczycie specjal z jednym panem. Przypomnę wam, co, co było jedenastego lutego cztery lata temu. Ale to zobaczycie. Z czasem muszę to wyłączyć. Ale dostałem.
Kurde, akurat się wcelowałem w drugie miejsce. Dostałeś? No nie.
No ty też. Ty też. <laughs>
pięćdziesiąt dziewięć to przez ścianą musiałem cię zeskanować.
Nie.
Dobra.
Aj. No cóż, Danielos lepszy jest. Jak zawsze. Oczywiście tylko na akacza, co nie?
No, no, no.
No, no, no. <laughs> Się tam wcelowałeś, co nie?
Nie.
No jak nie? Ja cię tam widziałem, się wcelo... wcelowałeś właśnie. Sorry, że tak krzyczę, ale trochę mnie emocje ponoszą.
Zdenerwował się.
Widzowie, czemu mi tego nie, nie powiedzieliście?
O.
Kurde. Dostał.
Aż dostał.
Też dostałeś. Trochę.
Miałeś pięć siedem, no, P, P dwa tysiące znaczy się.
Co ty masz za broń?
Glocka miałem.
A, dobra. Jezu, nie, akacz. Ty wygrywasz, nie?
Bo mam ładnego akacza.
Gdzie ty jesteś? Oła. No co?
I pa, dostajesz teraz. Aż nie piknąłeś z tej strony? A jednak piknął, tylko po prostu później.
<laughs> Zagramy jeszcze jedną.
G G. No.
No jeśli, jeśli chcecie znowu takie odcinki jak z, z Danielos, na przykład z y, odcinki z widzami, że tak ujmę, to wbijajcie, yy, w, zapraszajcie yy, mnie na Snapa, TikToka, tam piszcie mi na TikToku, czy tam na Instagramie, yy, czy coś, no, na jakichś tam mediach, ci co chcą ze mną nagrywać yy, odcinki tego typu, na przykład jak teraz z Danielosem nagrywam C S A, to mogę z kimś nagrać Fortnite'a, Minecrafta, gry te, które
O, tu jest mapa.
te gry, do których mam oczywiście dostęp, ale zniknął z radaru. Ojoj, ale czysta bania weszła, sorry.
No. O, przepraszam.
Oła.
Nie chciałem.
<laughs>
O cholera, jak to mocno uderzyło.
No, jeśli chcecie tego typu odcinki, to wbijajcie łapę w górę, subujcie kanał.
No nie. O, jakiś kokoszek doszedł.
Kokoszek?
No.
Dobra, niech będzie na odcinku, no. Trudno, nie będę teraz cięcia robił, go wyganiał. Akurat gram przeciwko... Przeciwko niemu. Przywitam się. Siema.
No, nie wiem, czy on żyje, bo go nie ma na respie. A, bo mnie wywaliło na inną arenę.
A ja z nim niby się biję. Coś czuję do niej raz, że będzie nosił chyba ten, bo nie będę mógł chyba z tą wtedy grać, jak on to szedł. I będzie trochę... A nie, dobra. Będę mógł normalnie z tą grać.
No.
No i luz. Aj. Ładnie, ładnie. Mamy czternaście, no piętnaście minut nagrywki, więc jest good.
O.
Ja teraz bez przeciwnika sobie trochę pogadam do was, widzowie. Yy, więc no, jeśli chodzi o, o nagrywanie czy coś, w sensie o tego typu odcinków, jeśli chcecie, to serio łapkujcie. Dla mnie to jest wiadomość wtedy taka dochodzi, że chcecie te odcinki i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, o co chodzi. Już ja to powtarzam co odcinek, żebyście subowali i tak dalej.
Kurde, jaka była ta komenda na skiny?
Nie pamiętam.
A ten kokoszyk jest A F K.
A sam używałem co nie niedawno, a nie pamiętam już. Ale dostałem heada.
Już przyjął dwa razy na czapkę.
No, no. Jestem na arenie drugiej bez przeciwnika.
Tutaj.
Dobra, Danielos sobie z nim poradził. Mam nadzieję, że typ...
On, on jest A F K, więc jakby.
Co?
To jest A F K, teraz ty będziesz go miał.
Nie, teraz z tobą gram. A skąd? Aha.
Faktycznie.
Kokoszek sobie stoi, nic nie robi. Czemu w ogóle doszedł?
Nie wiem. Jeszcze awki mi.
Gość chyba nie ma co robić. Skosy go bol.
Po co? Nie chcę mi się do niego podchodzić.
<laughs>
Kogoś nam przedłuża.
No. Kurde, Danielos no jest dobry bardzo z Sakacza. Z tego co widzę.
W jeden szóstkę się grało.
No, Sakacza szczególnie ze mną.
No, no, A W P to szczególnie z tobą.
No też.
R Serpent.
No nie trafię.
Co jest? Czemu to?
Nie trafię tej główki nawet, nie, ale nie mogę. Byłem o tyle od główki jego, ale no nie mogę trafić tej głowy sobie, no. Siedzę sam sobie teraz.
O, wupy.
Dobra.
O, świetnie, że nie mogę zmieniać tych. O, już mogę.
No scope, brawo Danielos, w końcu.
No tak myślałem, że już tego nie trafię po chwili, ale jakbym tego nie trafił, to już bym był martwy.
Dostałem chwilowego laga, więc wiesz.
Czaj, czaję. Po co on tu przyszedł?
Nie wiem. Próbuję jeszcze te, te obrotówki robić. Na ściance tej.
To dawaj teraz no scope'y only.
No scope.
Kurde, nie skoczę, tu nie umiem. Nie.
Obok było! No skopy miało być, a nie kosy!
A już i tak czas się skończył.
No i co? Ale obok było. Ja, obok normalnie, obok ciebie, zobacz potem na powtórce, co nie? Normalnie obok koło ciebie przeleciało, co nie?
No nie, nie wiem, z centymetra się nie trafiliśmy.
No. Jeszcze obok twojej dynki, co nie?
O, w końcu.
Znowu, znowu te?
No. A ja nie mogę zmienić tych.
Dobra.
Mogę.
Oj, oj.
No jestem kokoszkiem.
No. Muszę dwadzieścia minut. Kurde, nie mogę, no.
Czekaj. Yy, wykrzyknik kick. Działa? Nie masz dostępu do tej komendy. A czekaj, vote kick.
Gdzieś tutaj jest. Gdzieś tutaj jest.
Nie mam dostępu do tej komendy.
Nie, napiszcie w komentarzu, e, jeśli pomożecie, to, nap
No, jestem z tobą.
to napiszcie w komentarzu. Y...
E, no skopy miało być, co to miało? Co to na to masz?
A teraz nie było mówione.
Tak? Tak się bawisz?
<laughs> Jak powiem no scope, to wtedy będą no scope, a nie było, a nie nic nie mówiłem na no scope.
Nie spadłem na arenę drugą. Jak to się stało?
A no z kokoszkiem gra.
Nie zabijaj.
Ja jest ten kokoszki, ja go z kosem wolno sobie, gdzie on jest. Chodź sobie doszedł na nie gra.
A, zmienię sobie kosę.
Dawaj.
Nie.
Skopy czy no skopy?
Poczekaj chwilę. O.
Co?
Czekaj. No skopy.
Skopy czy no skopy?
Ale poczekaj. Jezu, jakaś mapa.
Bo już końcówka jest.
Poczekaj, nie bij.
Nie zamierzam.
Dobra, mam. Yy, pomiędzy nogami to było.
<laughs> Jezu, patrz na arenie pierwszy z kokoszek.
Nie wiem, jak on ma zero dziesięć jest na pierwszej. Ty masz z pięć, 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 dziewięć, ja mam siedemnaście dwa, jestem na drugiej.
Co nie? Ale po co ten typ tutaj doszedł? Tylko spe specjalnie może wyczuł, kurde, że nagrywam coś i... W końcu.
Znaczy, nie, masz jakiś podkręcony damage.
Nie.
Dobra, zabij go szybko.
A, z kokoszkiem gram, dobra. Myślałem, że z tobą, a się wychyliłem lat przed mikrofon, żeby cię zabić, a to... Z tym typem gram. Jakbym nie zabił tak szybko? Ja bym nie zabił tak szybko, ja zawsze szybko zabiję.
O, gloki.
No ja mam P coś tam.
Ja nie widzę z daleka, to jest takie najgorsze, że nie widzę z daleka. Tutaj na dużym mon-
Ja też cię ledwo co widziałem, jeszcze tutaj masz taki czarny łeb.
No. Ja się, nie, nawet na drugim monitorze, na większym się nie widziałem, co nie? Bez kita, jak zakończę odcinek, co nie? Tak ogólnie to widzowie subskrybujcie i tak dalej, bo trochę się, się skupiłem z Danielosem. E, tak ogólnie subskrybujcie i tak dalej i jak Danielos zakończy, z-, zaraz zakończymy odcinek, to, e, coś spróbuję. Zagram na, na dużym monitorze.
Ło.
To jest prawdopodobnie ostatni, e, ostatnia runda.
A wykrzyknik W S się zmieniało. Czekaj, daj mi chwilę. Wykrzyknik W S.
To jest prawdopodobnie ostatnia runda, więc przypominam, subskrybujcie kanał, y, dobijajcie piętnaście lub trzydzieści łapek w górę, żeby, y, mam scope, y,
Yy, no. Daj no scope. No.
dajcie piętnaście trzydzieści łapek w górę, żeby, y, kolejny odcinek z, y, na przykład z Danielosem i z Michałem. Y, może powróci Michał, a tego w sumie tam nie powiem. Zobaczycie też ogólnie coś, co się działo jedenastego lutego. No i co? Dziękuję wam za oglądanie. Subskrybujcie, picie po górę, kolejny odcinek z Danielosem. Ja wam dziękuję za oglądanie. Miłego wieczoru. Siemka.